Tutaj mamy fryzjera przed konkursem. Jaki piękny jestem. Cześć, cześć, cześć kochani. Lucky Luke Travel and Food. Dzisiaj travel, zdecydowanie jedziemy na wystawę do Amberexpo, na wystawę piesków. Prawda, Mopsiu? Witajcie ponownie, jeszcze raz. Wystawa psów jest rzeźką, wow, <laughs> długo żeśmy szli. Za moimi plecami, jak widzicie, budynek Amberexpo. Zapraszam serdecznie. O, tam, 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 tam. Okej, to wchodzimy do środka i mamy na dzień dobry takie widoki. Tutaj mamy fryzjera przed konkursem. Okej, moi drodzy, zapraszam Was na szybciutki spacer po wystawie. A była to druga i trzecia międzynarodowa wystawa psów rasowych. Tak jak pisałem Wam wcześniej w podpisach, to jest Gdańsk. Tam się spodziewano, kochani, 5000 psiaczków i około 250 ras. Czy tyle faktycznie było, nie wiem, ale no było sporo czworonogów. Jaki piękny jestem. Kochani, bilety wstępu, bilet normalny, jeden dzień 30 zł, na 2 dni, na drugą i trzecią wystawę 49 zł. Bilet ulgowy, może od niego mogę zacząć, <laughs> jeden dzień 20 zł, za 2 dni 34 zł. Czy było warto? No było fajnie. Na minus to brak miejsc do siedzących. Byłem z osobą, która tego potrzebowała co jakiś czas. Natomiast nie było takiej fizycznej możliwości ani w środku, ani w holu przed targami. Także to na minus. Zero gastronomii. W sensie z boku była, w osobnym jakby z boku była jedna restauracja. No i dwa na hali dwa bufety tylko z kawą, herbatą, jakimiś tam napojami. Ogólnie też jakby przedstawiam, nie oceniam, czy te pieski, które mają tam jakiegoś fryzjera, czy manicure, czy jakieś tam inne rzeczy robione, wycinanie tam futerka z pomiędzy paznokci, czy to jest dla nich dobre, czy nie.
To już pozostawiam Wam. Natomiast no, żaden pies, my tam byliśmy ze 3-4 godziny, żaden piesek nie wykazywał jakichkolwiek oznak stresu, nerwów. Po prostu to dla nich jest normalne. Stoją sobie na tych swoich stanowiskach i tam właściciele o nie dbają. Także proszę bardzo, jakie cudo. No tak. No tak, to by było chyba na tyle, moi drodzy. Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się materiał, to nie zapomnij proszę dać polubienia, subskrypcji i zostaw komentarz. To mi pomoże rozbudować zasięgi i rozwijać ten kanał. Dzięki, elo!